Ja w zasadzie bardziej niż satyrykiem jestem felietonistą. Felieton w Polsce ma ogromne tradycje. Wyszła taka książka, muszę się wam pochwalić, która się nazywa Od Prusa do Ogórka. Więc jak mówię, no od Prusa się to zaczęło. To jest felieton słonimski, potem przez wszystkie te nazwiska wielkie. No i to do dzisiaj się da czytać. To jest przedziwne, że do dzisiaj to się da czytać. No tak się uczyłem na tym. No a teraz już właśnie już przestałem się uczyć. Mam nadzieję, że może inni zaczną.
To się głowy ścina, czy zjedli tu murzyna, czy leży tu Madonna, czy jest tu jazda konna, bo ta ta ta, la la, ta ta ta, hej ha, ta ta ta, la la, ta ta ta, hej ha, ta ta ta, la la, ta ta ta, hej ha, ta ta ta, la la, ta ta ta, hej ha.
W momencie, kiedy nie wszystko można powiedzieć wprost, wtedy trzeba uruchomić pewną inteligencję. I to zarówno musi autor, jak i odbiorca, bo to jest dosyć istotne, prawda? W PRL-u można powiedzieć, że wszyscy kabareciarze, artyści, dziennikarze również w jakiś sposób sobie wychowali nawet tą publiczność, która łapała te wszystkie aluzje w locie. To znaczy oni wszyscy wiadomo było, że o czym właściwie aluzyjnie się mówi, prawda?
Wystarczyło, że Laskowik wyszedł na scenę i już.
I już była aluzja. <laughs> Tak. I to tak rzeczywiście tak działało. Czasem nawet nie było żadnej aluzji w tym, a wszyscy się w nich dopatrywali. To jest to rzeczywiście taki stopień porozumienia był pomiędzy nadawcą a odbiorcą, że tak powiem wówczas, no idealny. Wszyscy wychwytywali te rzeczy.
Tęskni pan za kabaretem politycznym dzisiaj, współcześnie, że go nie ma, że on się właściwie gdzieś rozmył, że wszyscy się z siebie sami śmieją.
To znaczy to się wzięło stąd, że ja jeżdżę co roku na ten festiwal przegląd kabaretów Paka w Krakowie i tam zresztą macie państwo tego aż za duży przegląd w telewizji, pokazują to na okrągło te kabarety, prawda? Powtarzają ciągle, robią zresztą krzywdę tym ludziom, ponieważ no, te na okrągło numer kabaretowy widziany po raz piąty ten sam, oczywiście nie może śmieszyć już, to już jest przesada. I tam rzeczywiście jest bardzo często tak, że na przykład oni w ogóle nie, młodzi ludzie nie tykają polityki. Te młode kabarety w Polsce unikają polityki, usprawiedliwiając się, że na przykład publiczność tego nie chce, że publiczność w ogóle nie chce politycznego kabaretu, że woli taki obyczajowy, że woli takie właśnie środowiskowe, a satyra polityczna nikogo nie interesuje. Ja myślę, że to jest nieprawda, ale takie jest usprawiedliwienie.
A czy to prawda, że już u progu debiutu miał pan przygodę z cenzurą?
Ja to miałem jeszcze wcześniej w takim studenckim pisemku, ponieważ ja miałem właśnie, jak państwu mówiłem, byłem tym dziennikarzem od zawsze, chciałem być i wszędzie, w każdej takiej sytuacji, na przykład takiej jak Gdybym się znalazł w takiej sytuacji jak w tej chwili, natychmiast bym zaczął wydawać gazetkę. To było pierwsze, co robiłem, <laughs> gdziekolwiek się pojawiałem. Myślę, że tutaj już parę takich numerów bym zrobił. I między innymi na studiach właśnie zaczęliśmy wydawać takie pismo studenckie, do którego zostałem nawet naczelnym redaktorem, ale to tylko dlatego, że nikt nie chciał, nie dlatego, że byłem jakiś specjalnie do tego predestynowany. I w pewnym momencie nastąpił taki krach, że nikt nie napisał tekstu, trzeba było oddać gazetę do drukarni, musiałem na szybko napisać jakiś tekst i napisałem, nie wiem zupełnie co mi wpadło do głowy, napisałem tekst o wolności prasy. Wówczas o wolności prasy. No to trzeba być idiotą niezłym, ale był to tekst oczywiście nie o wolności prasy w PRL-u, bo aż takim kretynem nie byłem, <laughs> tylko tak ogólnie, teoretycznie.
Tylko ogólnie, tak?
No ale jak cenzura zobaczyła <laughs> coś takiego, to uznali, że to jest albo debil, albo prowokacja, prawda? Nie wiem, która interpretacja byłaby dla mnie lepsza. I wezwali mnie tam szybko do tej cenzury. Do dzisiaj nie mogę sobie wybaczyć tego, że ja tam natychmiast poszedłem. Jak mnie wezwali, to ja poszedłem. Ale tak było w PRL, zrozumcie. Dzisiaj wyście powiedzieli, zapytali się, a jakim prawem, prawda? Z jakiego tytułu ja tam mam iść? Ale w PRL-u jak kazali gdzieś iść, to się szło, to nie było takiego pytania, dlaczego, z jakiego tytułu. No ja tam poszedłem, dyrektor tej cenzury siedział w takim okropnym zresztą w takim miejscu, taka rudera to była i on mówi do mnie tak, czy pan zna tego Ogórka? Do mnie, bo to był tekst podpisany Michał Ogórek, a ja przyszedłem jako redaktor naczelny tego pisma. Więc na wszelki wypadek powiedziałem, że nie znam, no bo tak myślę, <laughs> już tyle głupstw zrobiłem, to już... I on mówi tak, to niech mu pan powie, to też logika, prawda? Mówię, że go nie znam, a on mówi, to niech mu pan powie, że jak jeszcze raz coś takiego zostanie, taki incydent się zdarzy, to my po prostu zamkniemy wam to całe pismo i w ogóle nie będziecie mieli prawa.
I powiedział pan?
No nie, właśnie nie powtórzyłem tego. Ale się trochę wystraszyłem, no bo jednak on strasznie był groźny. I muszę państwu powiedzieć, że miałem, to było na czwartym roku i miałem wtedy już obiecany etat w takiej popołudniowej gazecie. I następnego dnia się okazało po tej wizycie w cenzurze, że ten etat jest zajęty już niestety. <laughs> To po prostu tak się jakoś złożyło fatalnie, że już nie ma tego etatu. Ale właściwie mnie to uratowało, mówiąc szczerze, bo jakbym zaczął pracować w jakiejś popołudniowej gazecie, to może bym tam został do dzisiaj, więc to może akurat dobrze się stało.
Co w trawie wisi, wisi, liści, szeleści, się, ciszy, ciszy, o gaciach bądź
Ja jestem pogodnym człowiekiem, ale istotnie jest coś takiego, że wielu satyryków, wielu kolegów jest bardzo poważnych, na co tak prywatnie. Być może rezerwują sobie tą całą, te pokłady radości dopiero, <laughs> żeby je sprzedać odpowiednio w pewnych momentach. Tak się za bardzo trochę szanują może, żeby prywatnie tego nie rozdawać. Ale może też jest to taki rodzaj zmęczenia już potem, dlatego no, że nie można oczywiście cały czas na jednym tonie, prawda? Głównie co akurat tak się złożyło, jechałem tutaj do was i w pociągu spotkałem Stefana Mellera, tego Niemca, który występował, który też jeździ z kabaretami po Polsce. On akurat wracał do Berlina i on mi mówił, że właśnie to jest najgorsze takie oczekiwanie, prawda, od satyryka, że on będzie, ludzie w pociągu go na przykład zaczepiają i też chcą, żeby im opowiadał jakieś dowcipy albo żeby ich bawił czy coś takiego. No to jest okropne, prawda? Czy już nie mówię o sytuacji na imieninach, jak ktoś mówi, że ktoś powinien żeby opowiadać dowcipy czy coś. No to jest w ogóle najgorsza sytuacja, w jakiej się można znaleźć. Ale myślę, że to jest trochę, to jest jakoś tam zrozumiałe. No, ostatecznie jak jest lekarz na przykład na imieninach, to nikt nie mówi mu, a może byś mi coś tu amputował, prawda, przy okazji, <laughs> skoro już jesteś. Także trudno też od satyryka żądać, żeby przy okazji opowiedział jakiś dowcip. No.
Jaka była najlepsza sytuacja do opisywania?
Najlepsza sytuacja, no to też wybór tu jest duży, ponieważ są takie sytuacje, które się aż proszą, pchają pod pióro, prawda? Znaczy, powiem tak, do opisywania to jednak najlepsze były te sytuacje, które się działy w okresie tego schyłkowego PRL-u, takiego właśnie, kiedy już rzeczywistość była tak groteskowa, że właściwie wszystko opisywać można było w ten sposób. I nawet wydałem wtedy chyba najlepszą swoją książeczkę, jaka wyszła, taki przewodnik po Polsce, który właśnie opisuje całą tę rzeczywistość taka, jak ona wówczas istniała. Czyli w zasadzie chyba można mówić o całym tym momencie, w którym to istniało, kiedy już przestał działać ten stary ustrój, nie zaczął jeszcze nowy i absurdy po prostu się mnożyły tutaj.
I chciałem się spytać o tą prawdę. Jako młody człowiek, który szuka informacji w polityce, chce się zorientować, co się dzieje. Jesteśmy karmieni sponsorowanymi artykułami i nie wiadomo, gdzie szukać tej prawdy. I taka rada dla młodych ludzi, którzy szukają, jak to znaleźć.
Znaczy, no przede wszystkim moja rada, że trzeba, jeśli chce pan koniecznie dojść prawdy, to trzeba oglądać mnóstwo tych przekazów, żeby wyrobić sobie zdanie własne, prawda? To znaczy wiadomo, że jak się ogląda, jeśli ogląda pan jedną stację telewizyjną, to ma pan jakąś wizję innego rodzaju. Trzeba obejrzeć ileś, żeby sobie wyrobić, spróbować ten złoty środek jakoś wyznaczyć, co nie jest takie proste. Polaków ratuje taka duża, duża rezerwa do tego wszystkiego, co słyszą. Kiedy mamy do tego taki stosunek, że prawdopodobnie tam jest coś z prawdy, ale na pewno nie do końca, to już jesteśmy dobrzy. No to znaczy, że już jesteśmy uratowani. Jestem aż zaskoczony, że tak mnie łaskawie potraktowali. Spodziewałem się trochę ostrzejszych jakichś reakcji, czasem pytań. Nie było żadnych, właściwie spornych kwestii pomiędzy nami nie było żadnych. Na początku miałem pewną wątpliwość, na jakim, że tak powiem, jak ich traktować, to znaczy na ile ci młodzi ludzie są zorientowani w tym wszystkim, prawda? To jest zawsze takie pierwsze pytanie, trzeba wyczuć publiczność, jak z nią rozmawiać. Ale już po chwili widziałem, że po prostu można rozmawiać jak to po prostu z najnormalniejszą publicznością, jak wszędzie. Nie ma żadnych... To, że są młodsi może od takiej mojej normalnej publiczności, która przychodzi na spotkanie, to nie miało żadnego wpływu. Pytania fantastyczne, orientowali się we wszystkim, o czym mówiliśmy, więc no, mogę powiedzieć, że... Znaczy jest to tak, nawet trochę moje zdziwienie jest może nieprzyzwoite, <laughs> że tak się dziwię, że wszystko przebiegło tak normalnie, ale no jednak ten cały anturaż powoduje, że człowiek się spodziewa może, że coś spotka go niekonwencjonalnego.
Come on, y'all. I'm on the rock, and then I take a stock. I have to run like a fugitive to save the life I live. I'm gonna be iron like a lion in Zion. Come on.